Witam w prezentacji i montażu 88. numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy dolną prawą sekcję kadłuba, polery, kabestany, platformy pionowe i 4 śrubki.
W tym numerze do górnego pokładu zostały przymocowane platformy pionowe, kabestany i polery. Otrzymaliśmy też i zamontowaliśmy kolejną część kadłuba. Po montażu części z 88 numerów mamy zmontowane część kadłuba, trzy części górnego pokładu, podpory, testery z pojemnikiem na baterię i przewodem, dwie katapulty i samolot. Numer 88. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacje o wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, etap pierwszy instrukcji montażu, etap drugi, I pokazany pokład po montażu. Kurs na cieśninę duńską. Oba niemieckie okręty 23 maja obrały kurs prosto na cieśninę duńską. Płynąc w kierunku na zachód, pogoda nadal sprzyjała, a w zasięgu wzroku wciąż nie było żadnego brytyjskiego okrętu. Admirał Lütjens i jego sztab wiedzieli jednak, że najbardziej ryzykowny etap przejścia na Atlantyk miał nastąpić jeszcze tego wieczoru. Krótko przed północą 22 maja 1941 roku admirał Lütjens nakazał swojej grupie bojowej obrać kurs na zachód. Tym samym stało się jasne, że dowódca floty postanowił nie spotykać się z tankowcami Würzburg, który oczekiwał znacznie dalej na północ. Prawdopodobnie w jego opinii pogoda była po prostu zbyt paskudna. Tym samym doskonała na dokonanie skrytego przejścia. By jej nie wykorzystać, tracąc czas na Oceanie Arktycznym, na niebie wisiały ciężkie chmury, deszcz padał miarowo przy umiarkowanej widoczności. W tych okolicznościach nie należało obawiać się wykrycia przez wrogie rozpoznanie lotnicze. Szare na szarym tle. O godzinie 4:00 23 maja dowództwo floty nakazało zwiększyć prędkość zgrupowania do 27 węzłów. Wkrótce potem zarządzono obranie nowego kursu 250 stopni. Od tego momentu Bismarck i Prinz Eugen kierowały się w kierunku zachodnio-południowo-zachodnim, prosto na cieśninę między Islandią a Grenlandią. Na tak dalekich północnych szerokościach geograficznych o tej porze roku nie zapadał całkowity zmrok, ale i tak nocna jazda przez lodowate wody wydawała się dość przerażająca. Gdziekolwiek spojrzeć, ciemne deszczowe chmury i wiatr uderzający w nadbudówkę tworzyły niesamowitą scenerię, szczególnie dla młodych marynarzy pełniących wachtę, którzy nigdy wcześniej nie doświadczyli czegoś takiego. Rejs po ciemku był ciężką próbą nerwów. Również następny ranek na wejściu ku cieśninie duńskiej przywitał Niemców prawdziwą psią pogodą. Gęste kłęby mgły tły się między okrętami, nadal padał deszcz, tylko wiatr w międzyczasie się zmienił i teraz wiał jako lekka bryza z północnego-północnego wschodu, czyli z kierunków rufowych. Mamy zdjęcie i informację, że po południu 23 maja 1941 roku oba niemieckie okręty wojenne były już w cieśninie duńskiej.
Mapkę pokazującą ruch zarówno niemieckich, jak i wszystkich większych okrętów brytyjskich od wieczora 22 maja do ranka 24 maja, czyli kilka godzin po starciu z Hoodem i Prince of Wales. Mamy zdjęcie Scharnhorst w roku 1942 podczas prób morskich. Wraz z Gneisenau pancernik ten dokonał na początku 1941 roku przebicia się przez cieśninę duńską i w pewnym stopniu posłużył za wzór dla grupy Bismarcka. Mamy zdjęcie Suffolk na patrolu między Islandią a Grenlandią. Na środku zdjęcia widoczny jest czwórny przeciwlotniczy karabin maszynowy Lewisa. Mamy zdjęcie i informację, że podczas gdy Bismarck parł na zachód przez lodowate wody, życie na dolnych pokładach toczyło się jak zwykle. Mamy zdjęcie ogromnej cylindrycznej podpory stanowiska kierowania ogniem przeciwlotniczym, a na prawej burcie Bismarcka. Shikuma. Mamy zdjęcie Shikuma na morzu. Charakterystyczne dla ciężkiego krążownika były cztery podwójne wieże artylerii, wszystkie umieszczone w dziobowej części okrętu. Druga wieża, jak widać, została ustawiona z przewyższeniem. Mamy widok na Shikumę samolotu amerykańskiego lotniskowca Saratoga podczas ataku na Rabaul 5 listopada 1943 roku. Cios za ciosem. Mamy zdjęcie amerykańskich Marines na Guam latem 1944 roku. Na pierwszym planie wrak japońskiego samolotu. Mamy zdjęcie i informację, że po zdobyciu Eniwetok wiosną 1944 roku admirał Hill w medialnie skuteczny sposób kazał podnieść amerykańską flagę na atolu wyspy Marshalla. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli silnik rufowej obrotowej osłony dalmierza, przewód i oznaczenie przewodu.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.